Siemanko, z tej strony Niko, witam was wszystkich na kolejnym odcineczku, na kolejnym openingu i kolejnym openingu w CS i prawdopodobnie ostatnim. Mordeczki. Dzisiaj, jak widzicie po miniaturce i po temacie, otwieramy kapsuły. Dlaczego otwieramy te kapsuły? Jeśli dobrze wiecie, byliście na live urodzinowym, który się odbył niedawno, bo 11 kwietnia, sorki, znowu za Christina, będę go robił teraz, na weekend będzie już gitara. 11 kwietnia taki pan, jeden gościu o nazwie Gaben, mnie troszkę oskamował, troszkę straciłem przez niego pieniążków, bo tak właściwie jeśli ktoś to śledził, no to tam wydaliśmy około 400 zł i nie trafiliśmy totalnie nic, totalnie nic, ani ze skrzynek, ani z pojemników na moim głównym koncie. I więc stwierdziłem, że nie będę już otwierał, ale tak sobie tutaj na moim koncie tym głównym doładowałem sobie bodajże jeszcze na urodzinki, które odbyły się kilka dni później, bo tak naprawdę nie miałem 11, ale 11 był live. Doładowałem sobie konto na te urodzinki i otworzyłem tam chyba jeszcze z 60 czy 70 kapsuł. No i trafiłem jedną złotą naklejkę na moim tym koncie, która kosztowała 50 zł. Super, tak, na moim głównym koncie. Gdzie mordeczki? Na koncie moim Smurfie. Ci, co oglądali wcześniej, mnie śledzą już od dłuższego czasu, wiedzą, że mam konto Smurf. Choć te Smurf konto to jest właściwie to samo mają jedno i drugie. To ma prawie 2000 godzin, tamto ma ponad 2000 godzin w CS-ie. Ale ładowałem sobie za 20 zł tutaj i po prostu trafiłem złotą naklejkę. O! Za 50 zł, gdzie otworzyłem tylko 9 skrzynek z 20 i trafiłem złotą naklejkę. Więc stwierdziłem, pan Gaben, czyżbyś pan mi popsuł moje konto główne, gdzie trafiłem moją kosę, mojego talona. Jak sobie stwierdziłem, mówię, oj, panie Gaben, nie będziemy tak robić, więc stwierdziłem, że doładuję tutaj sobie konto, a inaczej, sprzedam dwa skiny, które wydrobiłem na Case Dropie z dyszki, zrobiłem sobie 70 zł, sprzedałem te skiny i zakupiłem 60 pojemników. Gdzie? Mordeczki, dokładnie 62 pojemniki i sobie wczoraj po gierce, jak właśnie sprzedawałem te skiny, sprzedałem się pierwsze skiny, a mówię 62 pojemniki sobie kupię i sobie dwa pojemniki otworzę. I pierwszy pojemnik. Pierwszy pojemnik. Raptem 30 zł, ale jest złota, nie? W pierwszym pojemniku i to było w gierce z ekipą. A mówię, to jeszcze sobie tą drugą, żeby tam do 60 wyrównać. Tylo, za 17 zł. Folia, folia. Drugi pojemnik. Na bank pan Gaben mi coś zrobił z moim głównym kontem, więc tutaj mordeczki testujemy, nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku, komentarzu i sprawdzamy, czy coś nam wyleci, choć mi się wydaje, że już nam nic nie wyleci. I zaczynamy już bez zbędnego gadania. Wbijajcie na live'y, które są dosyć często, bo praktycznie codziennie. I próbujemy zdobyć kolejną złotą Naklejkę, oczywiście otwieramy pojemniki kandydaci. Beka, bo w ogóle właśnie otworzyłem, jeszcze zbierałem sobie na tą drugą, żeby doładować. Ok, jest Virtus Pro, hologram. Dosyć głośno, może volume ściszmy na 0,3. Będzie troszkę ciszej. Kolejna. No zobaczymy, zobaczymy, tu jest 60 naklejek, w sumie już z tych dwóch mam ile? 30, 40, 47 zł, więc prawie że już na zero. Ale sprawdzamy pana Gabena, czy on aż tak troluje moje główne konto do CS-a, że naprawdę tyle pieniążków nic nie wydałem, a tu raptem parę złotych i siadły już mi 2 złote naklejki. Kolejna folia Virtusów. Mam nadzieję, że trafimy coś jeszcze ciekawego, żeby chociaż było jeszcze na odcineczku, nie? Mi się przydał kolejny Virtusi. Sentyment do Virtusów. Nie żałuję, że trafiłem, choć dużo, dosyć spora strata, ale zawsze to jest Virtus Pro. Sentymencik jest. Jakiś tam do tego klubu. Aj, mordeczki, mordeczki. Więc sprawdzamy pana GMA FaZe Clan. Mam nadzieję, że coś rzuci fajnego, że żeby było coś właśnie pod odcinek, jak mówiłem. Ej. No i właściwie jak już opowiedziałem, co się wydarzyło w tym okresie, więc na tamtym koncie trafiłem jedną, złota przeleciała, na tym koncie trafiłem już dwie, Tylo. Tylo jak siada, to jest zawsze spoko, bo jedna z najdroższych, chyba najdroższa w sumie naklejka tu. Więc zawsze spoko, zawsze jakie... O kurde, przeleciała, no. Kurczaki. Proszę, proszę, nie bądź taka niewierna i daj mi coś. Daj mi coś, patrzcie. Dwie złote naklejki i jeszcze to. I tutaj już mi się 30, 47 zł mam. Wydałem 60, gdzie nie doładowałem, tylko sprzedałem te skiny, właściwie dychę wydałem. Bo to też na live robiliśmy z tej dychy na case dropie. Sobie wypłaciłem je. Tylo, nice. I... <laughs> Można? Można. Tylko czemu nie na tamtym koncie? Jeszcze czemu nie podczas mojego live'u urodzinowego? Nie rozumiem tego, totalnie. Ja tam w ogóle czysty na twarzy? Chyba ta. Wow. Genji. W międzyczasie w pracy sobie, bo w międzyczasie w pracy, tak w przerwie sobie mówię, nagram. Mogłem to w nocy robić, jak tak siadło dwa razy, ale mi się już nie chciało, to było bardzo późno. I popatrzmy, podziwiajmy. Kurczaki, no. Ale byłem mega w szoku wczoraj, jak nam siadło. Graliśmy akurat właśnie giereczkę i mówię, a otworzę jeszcze to na tą jedną, bo z tych dwóch naklejeczek, z tych pojemników, żeby tam oddać sobie do balansu tych 60 pojemników, musiałem posprzedawać tam syfiaste te spraye i po 6-5 groszy sprzedawałem je. Kurde. I wam powiem, że Sprzedałem chyba z 7 spray i mówię, o jest w końcu, no to mogę sobie ten pojemnik sobie tam wykupić, otworzyć. Bam, otwieram, a tu złota sobie taka wyleciała i totalnie, totalnie nic nie leciało, nic nie przyleciało. Ani fioletowa, ani różowa, ani czerwona, nic totalnie. Na sam koniec tylko wyleciała ta złota. Mówię oczywiście o tych, o znowu złota. Proszę, no. Pod odcinek chociaż. Na live nic nie daj, to chociaż pod odcinek mi daj. Bym mógł też równie dobrze wziąć, później je sprzedawać. Sprzedawać i po prostu dalej ingerować w to, ale tu otworzyłem sobie po prostu tak, a resztę sobie zostawię na live. Zapraszam na live'ach, będziemy sobie może otwierać, posprzedaję, troszkę będzie balansu. Na pewno, jeśli to oglądasz dzisiaj, więc dzisiaj na pewno jest live. Będzie wieczorem około od godziny 18, proszę śledzić mojego YouTube'a. No, lecimy już, kończy się, kończą się. A nic konkretnego nie dałaś. Mogłem, ja tak sobie myślałem, o, to może w nocy nagram, tylko że to już było później, nie chciałem za bardzo nagrywać i krzyczeć. I teraz nie chcę dać. Niewdzięczna. Leć dalej. Kurczę, no. Zawsze to była w ten folia, tak? No nie daje, no nie daje. Virtus Pro złote. Znowu dwie złote? Dwie złote i nie mi? Nie mi? Face złota. Stój na niej. Okej. Okay. Folia. I kurczaki. No proszę, no daj coś, no nie bądź taka, no. Virtus Pro. Otwieramy, lecimy. 60 pojemników z rzędu. Jestem ciekaw, czy cokolwiek trafimy, nie? To jest normalnie loteria, loteria, to hazard taki, że to jest szok. To jest po prostu szok, to szok. Kończą się już, kończą się. No daj tą złotą. Daj. No daj, no daj, no daj, daj dalej. Najgorszy jest ból, jak się, miałem już parę razy, że się za złotą zatrzymało, przed złotą samą. To jest najgorszy, jaki może być ból. Jak go nie widać w ogóle w tym obrębie, to jest spoko, ale jak już zostanie przed nim, trafię jakieś gówno. Za nim jakiś shit. To stój, no kurde, no. Pomiędzy, no scam. Gaben. Ja chcę ci tu uratować reputację z mojej strony, a ty normalnie tego nie dajesz. Znaczy nie, no bym ci nie uratował, po prostu stwierdził, że No, że mam coś z kontem nie tak. No, leci dużo, niewdzięczna kapsuła, ale nie chcę nic dać. O tym mówiłem. O tym właśnie mówiłem. No kurde. Powiem wam, że ja wydałem na same naklejki, bo zapomniałem sobie wam o tym wspomnieć. Na tamtym koncie około 400 zł na naklejki, gdzie 400 zł, nie licząc tych poprzednich, tych ostatnich, co otwierałem sobie na urodzinki. Znaczy na urodzinki, tam co trafiłem tą złotą, to tego nie liczę. Ale około 400 zł, bo sporo otwieram jak były po 3 coś. Dużo otwieram jak jest po złotówce i nic mi się nie trafiło. Prócz Astralis foliowanej, która była warta tam 30 zł, teraz jest warta chyba 17. Nic. Na tamtym koncie. I wydaje mi się, że pędzimy w tym samym kierunku i na tym koncie. No. No. Czy ja muszę w nocy otwierać? No zobaczcie, już się kończą, a tu nic. Nic totalnie nie wyleciało. Jak wczoraj dała, tak dzisiaj nie chce. No i była, no daj jakąś, żeby chociaż coś się zwróciło, no proszę cię. Ajajaj, jest w końcu złota, boom! W końcu złota na jakimś odcinku! W końcu złota, boom! W końcu. Dziękuję, panie Gaben. Daj jeszcze jedną. Nie bądź sknera. Nie wiem, ile ona jest warta, nie mam zielonego pojęcia. Zaraz sobie sprawdzimy na sam koniec, ale w końcu złota. Fajnie, że chociaż na odcinku. Bo na live nic nie dałaś. Mendo. Próbujemy jeszcze, no fajnie jakby coś jeszcze rzuciło, chociaż coś. Daj mi tajlo złotą, ole bym był. <laughs> O, jedna złota. Na 60 skrzynek. Źle, czy nieźle, czy niedobrze? No ja słuchy mnie doszło od niektórych, że na 120 skrzynek po 5 zł im wyleciało, no to tak średnio trochę, nie? Średnio. By mogła jeszcze coś dać. No bo chociaż jakąś foliowaną tajlo, no. <laughs> Proszę się, no. To nie to, to nie ta... Ostatnie pojemniki. Bam. Virtus Pro złote. Jezu, że żadnej folii nie trafić. Ja cię chwycę, no.
Zauważyliście, że nie wiem, czy tam otwieracie, czy nie otwieracie, ale możecie sobie zerknąć tu u mnie na materiale. Są momenty, że ta linia kończy się tu. Z ledwością dolatuje, nie? Zaraz wam pokażę tu. A, nie pokażę. Że z ledwością dolatuje do okienka. Jest moment, że ona całkiem w innym miejscu jest. Że te algorytmy... Jest w końcu biedna folia. I ale dlaczego tego? Dlaczego tego? Dwie ostatnie kapsuły. Że one są różne algorytmy chyba do tego otwierania, bo się czasem zatrzymuje tu, znaczy no złota, super, nara. Czasem na środku, więc ostatni pojemnik. I tyle by było z otwierania i złotych naklejek. Dzięki ci, Gaben. Dzięki ci, Gaben. No dobra, no to co? Sprawdzamy. Sprzedaj, no ta chyba kosztuje około 2 złotych, nie? Tak, 2,50, złotówkę. Folia, złotówkę. Super. Bum. 28 zł. O Boże, trzy dychy, trzy dychy, trzy dychy. Normalnie wstyd. Normalnie wstyd, co tu się dzieje. Tyle otwarć i tylko 3 dychy w złotej naklejce. Ja cię kręcę. Wiecie co, ja sobie to pewnie później sprzedam. Wydaje mi się, że to... Nie wiem, czy to coś z tego wyjdzie. Vitus po 64 grosze to ta. O, patrzcie, 19 zł już. Dwie dychy już kosztuje foliowane Tylo. To ta 33 rośnie. No i to tą to trafiłem 50 kosztowała, 46 spadło i no. Mam 3 złote. Tu. Jedną na głównym koncie. No, jestem mega w plecy. Ja to sobie sprzedam, będę pewnie na live otwierał. No nic, mordeczki, dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie lajka, proszę was, zostawcie lajka pod tym odcineczkiem. Niech niesie się to, że Gaben mnie oskamował na głównym koncie. A my co, widzimy się na następnym odcineczku. Na razie, hejpa. Cześć, cześć.